Pielęgniarki ze szpitala w Knurowie zawieszają protest. Dziś w południe podpisały ugody o zawieszeniu sporu zbiorowego w placówce. Dyrekcja zgodziła się na podwyżki dla stu trzydziestu pielęgniarek i położnych. O jakiej kwocie mowa, dowiecie się Państwo z naszego materiału. Jadwiga Kotańska jest pielęgniarką z dwudziestopięcioletnim stażem. Do tego jest magistrem pielęgniarstwa. Pracuje w knurowskim szpitalu i zarabia na rękę tysiąc osiemset pięćdziesiąt złotych.
Średnia pensja pielęgniarki w naszym szpitalu to jest tysiąc osiemset pięćdziesiąt złotych brutto. Mhm. Nowo przyjętej tysiąc osiemset dwadzieścia.
Ta pensja nijak ma się jednak do zakresu ich obowiązków, który jest ogromny i często przerasta ich siły.
Z racji tego, że jest nas mało, a obłożenia na oddziałach są przynajmniej trzydziesto-trzydziestoparowłóżkowe, przeważnie są to już pacjenci ciężko chorzy. Jeżeli jest na przykład na, na zmianie dwie czy trzy pielęgniarki, to naprawdę już muszą się mocno postarać, żeby sprostać wszystkim tym zadaniom.
Dlatego i pielęgniarki z knurowskiego szpitala przyłączyły się do ogólnopolskiego protestu. dwunastego maja na dwie godziny przestały pracować, domagając się podwyżek. I wygrały. Mediatorem w sporze między pielęgniarkami i położnymi a dyrekcją szpitala była wicestarosta powiatu gliwickiego Ewa Jurczyga.
Udało nam się tutaj w szpitalu knurowskim dojść do porozumienia. Oczywiście daleko jeszcze, daleka droga do osiągnięcia pełnego zadowolenia, natomiast traktujemy to jako pierwszy krok, który pozwoli żywić nadzieję, że będzie coraz lepiej.
Dyrekcja placówki zgodziła się na podwyżki dla swoich stu trzydziestu pielęgniarek i położnych.
Stawka zasadniczego wynagrodzenia wzrosła średnio o sto dwadzieścia złotych. Średnio mówię, bo w niektórych przedziałach jest sto trzydzieści, w niektórych jest sto siedem do zasadniczej pensji, plus premia motywacyjna na oddziały, co prezes obiecał, też dał, jest wpis w protokole mediacyjnym, także myślę, że dotrzyma słowa.
Premie też będą, zwłaszcza dla pielęgniarek wyspecjalizowanych, bo one są naszym atutem w staraniach o kontrakty w N F Z, zapewnia prezes szpitala Michał Ekert. Skąd jednak wzięły się pieniądze na podwyżki?
Tak naprawdę przez ostatnie kilka lat jako spółka sporo inwestowaliśmy w sprzęt, to było przede wszystkim. Natomiast sytuacja finansowa szpitala uległa znacznej poprawie. Tak naprawdę na przestrzeni ostatnich lat inwestycji mogliśmy sobie na to pozwolić.
Jak chwali się szef szpitala, podwyżki są też dla lekarzy i innego personelu. Czy to oznacza, że pielęgniarki znów mogą oczekiwać w następnych miesiącach kolejnych zastrzyków pieniędzy?
Na pewno rozmowy na ten temat musimy przełożyć na, na końcówkę roku, bo musimy, tak jak mówię, zracjonalizować tak naprawdę inwestycje konieczne i co będzie w przyszły rok.
Dodajmy, że Związek Zawodowych Pielęgniarek i Położnych będzie domagał się w kolejnych miesiącach aż tysiąca pięciuset złotowego wzrostu wynagrodzeń.